Nie przewiduję, wie pan, ani dużych wzrostów, ani dużych spadków. Raczej uważam, że rynek będzie się stabilizował na poziomie cen obecnych. Większe spadki nie bardzo mają możliwość ze względu na olbrzymie koszty gruntów, czyli i kosztów budowy, które na pewno nie spadną, prawda? Czyli jak gdyby nie ma możliwości powrotu do cen sprzed lat, gdyż po prostu cały rynek jest zupełnie gdzie indziej. No, my realizujemy szereg projektów, jesteśmy deweloperem głównie warszawskim, także mamy realizację na Mokotowie, na Pradze, w Ursusie, na granicy Ochoty i Włoch. Nowy projekt będziemy uruchamiali na Ochocie, także na pewno nie będziemy budowali tyle, co kiedyś, ze względu, że rynek jest dzisiaj dużo trudniejszy, prawda? Czyli jak gdyby ceny, które są dzisiaj, są dla bardzo wielu naszych rodaków za wysokie i bez spadku stóp procentowych, czyli kredytowania, są poza zasięgiem, prawda? Także no, wszyscy czekamy na urealnienie stóp procentowych, które pozwolą znacznie szerszej grupie Polaków na kupno własnego mieszkania.